Objawiając swoje tajemnicze imię Jahwe, ja jestem tym, który jest, ja jestem tym, który jestem lub ja jestem, który jestem, Bóg mówi, kim jest i jakim imieniem należy go wzywać. To imię Boże jest tajemnicze, tak jak Bóg jest tajemnicą. Jest ono imieniem objawionym, a zarazem jakby odrzuceniem imienia i właśnie przez to wyraża ono najlepiej, kim jest Bóg, który nieskończenie przekracza to wszystko, co możemy zrozumieć lub powiedzieć o nim. Jest on Bogiem ukrytym. Jego imię jest niewymowne, a zarazem jest on Bogiem, który staje się bliski ludziom. Objawiając swoje imię, Bóg objawia równocześnie swoją wierność, która nie ma ani początku, ani końca. Obejmuje zarówno przeszłość, jestem Bogiem Ojca Twego, jak i przyszłość, ja będę z Tobą. Bóg, który objawia swoje imię jako Ja jestem, objawia się jako Bóg, który jest zawsze przy swoim ludzie, aby go zbawić. Wobec przyciągającej i tajemniczej obecności Boga człowiek odkrywa swoją małość. Wobec płonącego krzewu Mojżesz zdejmuje sandały i zasłania twarz w obliczu świętości Bożej. Wobec chwały trzykroć świętego Boga Izajasz woła: biada mi, jestem zgubiony, wszak jestem mężem o nieczystych wargach. Wobec boskich znaków, które wypełnia Jezus, Piotr mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Ponieważ jednak Bóg jest święty, może przebaczyć człowiekowi, który uznaje przed nim, że jest grzesznikiem. Nie chcę, aby wybuchnął płomień mego gniewu, albowiem Bogiem jestem, nie człowiekiem. Pośrodku ciebie jestem ja, święty. Podobnie powie Jan Apostoł: uspokoimy przed nim nasze serce, a jeśli nasze serce oskarża nas, to przecież Bóg jest większy od naszego serca i zna wszystko. Przez szacunek dla świętości Boga naród izraelski nie wypowiada imienia Boga. W czasie czytania Pisma Świętego imię objawione jest zastępowane boskim tytułem Pan. Ten tytuł będzie wyrażał także boskość Jezusa. Jezus jest Panem. Poznajemy dalej znaczenia imienia Boga i odkrywamy to, że jest wierny, że jest Panem przeszłości, Panem przyszłości.
że ma w swoim sercu pragnienie, aby zbawić nas wszystkich. I również odkrywamy to, że kiedy poznajemy choć odrobinkę tajemnicę Jego imienia, tajemnicę Jego istoty, to natychmiast widzimy prawdę o sobie. Widzimy to, że jesteśmy grzesznikami, widzimy to, że jesteśmy mali, widzimy to, że w obliczu Jego wierności my jesteśmy niewierni. I Bóg pokazuje nam to wszystko nie po to, żeby nas pogrążyć, nie po to, żebyśmy się źle czuli, ale po to, żeby nas podźwignąć, po to, żeby nam przebaczyć, po to, żeby tak mocno zbliżyć nas do siebie, żebyśmy mogli zmienić nasze postępowanie. On jest tym, który jest większy od naszego serca. On zna wszystko. On wie, kim jesteśmy. I ciągle się chce nam objawiać, ciągle chce do nas przychodzić i zapewniać nas, że jest Bogiem naszego Ojca i że z nami będzie. To jest wielkie pocieszenie, że był z nami w naszej przeszłości i będzie z nami w naszej przyszłości. Pytanie tylko, czy my zechcemy Go wybierać.